Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą spełnić każde swoje marzenie za pomocą prawa przyciągania. Ja mówię tutaj o tym, na czym polega ten świat, mówię tutaj o tym, że nie ma ani jednej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć. Mówię tutaj o tym, że trzeba bardzo dobrze zrozumieć temat, żeby go dobrze wykorzystać i że możemy wszystko. Ponieważ po to tu jesteśmy, ponieważ to doświadczenie na tej planecie właśnie na tym polega, żeby spełniać siebie, żeby odnaleźć siebie, to jest najważniejsze, i żeby być szczęśliwym człowiekiem. Jeżeli inni naokoło mówią Ci, że tak nie jest, to to jest kłamstwo, ponieważ my żyjemy w Matrixie, który próbuje nas ciągnąć na dno. A ja mówię o tym bardzo świadomie, że to życie może wyglądać zupełnie inaczej, że możemy być naprawdę bardzo szczęśliwymi ludźmi i możemy to zrobić bardzo świadomie, wykorzystując właśnie tą wiedzę. Ja wiem, że istnieje tysiące teorii na ten temat, natomiast ja tutaj mówię o swoim własnym doświadczeniu i o tym, co się sprawdza w moim przypadku. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani takim tematem, bardzo serdecznie zapraszam. Wróciłam, jestem w końcu w domu, wróciłam z Bali kilka dni temu, natomiast jak już sami widzicie, nawet są za mną piłki. Teraz jest najlepszy okres w ciągu roku w Melbourne i ja od razu pobiegłam na tenisa. Wylądowaliśmy jakoś rano, dosłownie miałam kilka godzin na to, żeby się trochę ogarnąć i już wieczorem byłam na meczu Igi. I ten pierwszy mecz, jeżeli się interesujecie, ten pierwszy mecz Igi był dosyć taki ciężki i te osoby, które tam wspierały Igę, to właśnie między innymi byliśmy my, ale brak tego snu i to wszystko, co się dzieje teraz, po prostu znowu przyciągnęło te moje filmy w czasie, dlatego postanowiłam, że od dzisiaj przez 7 kolejnych dni będę dodawała jeden filmik i choćby nie wiem, co się działo, i choćby nie wiem, jakie były mecze, i choćby nie wiem, jaka była energia naokoło, ja obiecałam sobie, że od dzisiaj czy od soboty przez 7 właśnie tych dni codziennie nagram jeden film, bo chciałabym się podzielić tą energią, bo uwierzcie mi, że ten moment teraz w Melbourne jest niesamowity. Ja uwielbiam styczeń i właśnie Australian Open. I pomimo tego, że ja nie jestem jakąś ogromnie wielką fanką tego sportu, to jednak lubię właśnie tą atmosferę, która panuje teraz na mieście, <laughs> tak się to mówi chyba. I jestem często tam w tym miasteczku i oglądam te mecze często na żywo, może nie te najlepsze, no ale tak jak mówię, udało mi się oglądać Igę i tam jeszcze kilka innych osób, także dzielę się i Mam nadzieję, że to poczujecie i że będzie Wam się podobało. I znowu, jeżeli mnie znacie, to ja zawsze robię filmy o tym, co przychodzi mi do głowy, więc chodzi mi znowu po głowie pytanie. I to pytanie brzmi następująco. Czy te Twoje marzenia w momencie, kiedy o nich myślisz, sprawiają Ci radość? I oczywiście tą odpowiedzią na to pytanie jest, że tak, że oczywiście jesteśmy szczęśliwi myśląc sobie o tych marzeniach, natomiast ja wiem, że tak nie jest do końca, ponieważ my często myśląc o tych marzeniach łapiemy doły, że ich nie mamy. I to w nas wygrywa. Więc to pytanie, czy na pewno jesteś szczęśliwą osobą i czujesz to szczęście, myśląc o tym marzeniu? Czy to marzenie sprawia Ci przyjemność? Czy myślenie o tym marzeniu sprawia Ci przyjemność? Bo wiesz, jeżeli tak nie jest, to znaczy, że masz w sobie inne wierzenia i te wierzenia w Tobie wygrywają. Bo jeżeli chcesz czegoś lub kogoś, ale istnieje ale, jeżeli pragniesz swojego marzenia, ale jest to i tamto i siamto i dlatego tego nie masz, no to tak jak mówię, dokładnie to dostaniesz jutro, czyli to ale, czyli jutro budząc się, znowu żyjąc tu i teraz, tak, bo zawsze jest tu i teraz, poczujesz, że bardzo pragniesz swojego marzenia, ale nie możesz go mieć i tak dalej. Twoje życie doprowadziło Cię do takiego momentu, a nie innego, w którym jesteś teraz i to w tym momencie pragniesz właśnie tych specyficznych rzeczy, o których myślisz. Czyli to życie doprowadziło Cię do takiej sytuacji, że to właśnie w tym momencie marzysz właśnie o tych swoich specyficznych marzeniach, sytuacjach, osobach i tak dalej. Czyli przed tym wszystkim istniało momentum, które doprowadziło Cię do tej sytuacji. I to momentum, pamiętaj, cały czas w Tobie wygrywa, jeżeli tego marzenia jeszcze nie widzisz w swojej własnej rzeczywistości. Ostatnio myślałam o tym, że my często żyjemy w takim zawieszeniu, bo my pragniemy czegoś i na coś czekamy i my tego nie dostajemy. I to jest ten główny problem, tak? Czyli my mamy marzenia, my chcemy je zamanifestować i jesteśmy w tym etapie tego zawieszenia, próbujemy na różne sposoby i cały czas nie widzimy rezultatów. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że my czasami tak potrafimy w tym zawieszeniu żyć sobie przez lata. I cały czas manifestujemy to samo, czyli ten brak tego marzenia. Tylko świadome osoby wiedzą, że to miejsce, czyli to uczucie, w którym teraz jesteś, Że z tego miejsca nigdy nie zamanifestujesz swoich marzeń, ponieważ to wszystko jest lustrem, więc jeżeli jesteś teraz w miejscu, w którym bardzo pragniesz swoich marzeń, ale nie możesz ich dostać, ponieważ i bardzo się starasz, ale jeszcze ich nie masz i że już się wkurzasz na to wszystko, ale masz bardzo wiele powodów i dowodów na to, że to jednak nie jest tak jakby oczywiste, żeby pojawiło ci się to w Twoim życiu, to właśnie z takiego poziomu wibracji nie dostaniesz tego marzenia za chwilę. Czyli ciągle wygrywa w Tobie to, co widzisz, niż to uczucie, które tak naprawdę przyciągnęłoby już teraz to Twoje marzenie. Czyli ta wibracja, którą możesz bardzo świadomie, możesz nią wibrować już teraz. Jak sami wiecie, jest taka książka, w której jest napisane, że nie będziesz miał cudzych bogów przede mną i to właśnie o to chodziło tam, tak? Czyli znowu wszystko wygrywa wokół Ciebie bardziej niż to, co powinno w Tobie wygrywać, czyli Ty. Bo jeżeli to Ty jesteś kreatorem swojej własnej rzeczywistości, a czujesz się źle, ponieważ widzisz rezultaty, które są oczywiście rezultatami tego, co się działo wcześniej, ponieważ to, co widzisz, jest rezultatem przeszłości, no to masz tych swoich bożków przed tobą, czyli przed osobą, która powinna jednak pomimo wszystko wziąć to życie w swoje ręce i wygrać z nimi. I o to chodzi w świadomym projektowaniu swojej własnej rzeczywistości i o to chodzi w tym, aby wziąć kontrolę nad tym swoim życiem. Nam ciągle wydaje się, że spełnione marzenie to równa się, że to już jest w naszej rzeczywistości. Czyli już jest ta specyficzna osoba, już są te podróże, już mamy te bilety, tak? Już mieszkamy w tych nowych mieszkaniach, czy domach, czy cokolwiek, tak? Już jesteśmy zdrowi i tak dalej. Że to jest spełnienie swoich marzeń. Natomiast nikt nie rozumie tego i tego trzeba się bardzo nauczyć i bardzo dobrze to właśnie zrozumieć, że to nie jest spełnienie marzenia. Spełnienie marzenia polega na tym, że ono dzieje się w tobie. A to, co widzisz, to jest tylko efekt tego, co się spełniło już w tobie właśnie. Czyli spełnienie twojego marzenia dzieje się tutaj, tak? W środku. Ty go czujesz, ty nim wibrujesz, ty już jesteś tą osobą wcześniej. I tak jak mówię, te 5 zmysłów, którymi odbierasz później to wszystko, co się dzieje, to jest tylko efekt. Czyli na chłopski rozum. Jeżeli marzysz o tym, aby być ze swoim partnerem, wibruj już teraz Że jesteś tym partnerem, tak? Że jesteś tą żoną, czy mężem, czy chłopakiem, dziewczyną. Jeżeli chcesz wyjechać na piękne wakacje, to w tym momencie czuj się już jak osoba, która już ma te bilety, która już wie dokładnie, co spakuje, jak to wszystko będzie wyglądało i tak dalej. I tak jak mówię, a ta reszta to jest tylko efekt, tylko odbicie, tylko ostatni etap tego wszystkiego, co tak naprawdę dzieje się w tobie. Ja na przykład wróciłam kilka dni temu z Bali i ja na dzień dzisiejszy już zbieram te wibracje, już zbieram te emocje moich następnych podróży, moich następnych pomysłów, które już siedzą mi w głowie. Więc tak to wygląda. I teraz nasuwają się pytania, czy mam tym wibrować cały czas, czy mam jakieś reguły, kiedy, czy rano, czy wieczorem, jak nad tym pracuję. Nie ma odpowiedzi na to pytanie. W momencie, kiedy przychodzi mi do głowy to moje marzenie, którego jeszcze nie mam, ja to marzenie potrafię chwycić i już się nim cieszyć. Pomimo tego, że dopiero wróciłam. Pomimo tego, że jeszcze nie mam nawet takiej opcji na to, nie mam <laughs> szans na to, żeby jechać teraz jutro już gdzieś indziej. Więc tutaj o to chodzi. To ma być lekkie, to ma być fun, to ma być szczęście. Te marzenia dają mi szczęście. W momencie, kiedy jestem zmęczona, ja chcąc sobie poprawić humor, myślę o swoim marzeniu, że to już jest moje, że jest tak i tak. Czyli ja staję się osobą, która już to ma przed tym, jak pojawia mi się to w mojej rzeczywistości. I robię to bardzo świadomie, ponieważ ja wiem, że tak to działa. I też się ostatnio nad tym zastanawiałam, dlaczego ja o tym tak tutaj mówię w różny sposób, ale generalnie non-stop o tym nawijam, tak? Dlaczego mam tą pewność w tym wszystkim? Pomimo tego, że przecież ja jestem jedną osobą, która spełnia te swoje marzenia u siebie, tak? Ponieważ każdy spełnia sobą te swoje marzenia. Nikt inny nie spełnia ich za nas. Dlatego, że ja wiem, że my wszyscy jesteśmy tacy sami. Pomiędzy nami nie ma żadnej różnicy. Wszyscy ludzie na całym świecie są tacy sami. To tylko ten Matrix nam wmawia, że tak nie jest. I potem my w to wierzymy i zachowujemy się w ten sposób i dlatego jest taki efekt. Natomiast ja dlatego o tym mówię tak świadomie i bez problemu, że możesz wszystko, ponieważ my wszyscy działamy tak samo. Dlatego jeżeli ja to potrafię, potrafisz to ty i każdy inny. I ja tego nie potrafiłam, już wiem dlaczego i ty też tego nie potrafisz jeszcze, dowiadujesz się właśnie dlaczego i tak to działa. I tak generalnie my znamy teorię, my rozumiemy, że musimy wibrować tym wcześniej, nim to zobaczymy. Natomiast my Wibrujemy tak różnie, czasami w ciągu nawet jednego dnia, że to marzenie często nam się pojawia, potem ucieka od nas i tak dalej. I nie da się tak. Albo się skupisz na jednej wibracji, albo odpuść to na chwilę, jeżeli nie potrafisz tego zrobić. I znowu kolejny bardzo prosty przykład. Jeżeli jedziesz do celu, tak? Jedziesz samochodem do celu, to cofasz się, skręcasz w prawo, w lewo na jakieś parkingi gdzieś, nie wiem, no wiadomo, że trzeba zatankować i tak dalej, ale czy jeżeli jesteś w punkcie A i jedziesz do punktu B, to ta droga, którą trzeba przejść, to jest to momentum właśnie, czy naprawdę jeździsz tam i z powrotem w różne jakieś dziwne miejsca, czy jedziesz po prostu prosto przed siebie? Więc o to chodzi z tą wibracją, tak? Jeżeli chcesz dostać to swoje marzenia szybko, no to wsiądź do tego auta swojego i jedź tam do przodu, czyli wibruj jedną wibracją, a nie 5, 10. Raz masz doła, raz się cieszysz, za chwilę ktoś ci powie, że jednak nie masz szans, za chwilę uważasz, że jednak spoko i tak dalej. No to jak to potem ma wyglądać, tak? Świadome projektowanie swojej własnej rzeczywistości to jest sztuka w tym, aby być spokojnym i aby patrzeć się tylko przed siebie. I ja w to wyćwiczyłam sobie bardzo dobrze. I dlatego mi często wychodzą te moje marzenia szybciej. Czasami wolniej, czasami szybciej, wiadomo, ale generalnie o to chodzi, tak? Czyli zakładasz, to jest moje i jedziesz, tak? Przed siebie, idziesz przed siebie, płyniesz na tej fali, starając się dopłynąć tam jak najszybciej. I wiadomo, że to czasami trwa tydzień, dwa, miesiąc i tak dalej, ale no nie wibruj w setki różnych sposobów, a my, ja znam nas, <laughs> my mamy różne dramaty w tych swoich głowach, dlatego potem tak to wygląda, tak? Także spokój i ta pewność, to, że to już jest moje, to jest to, tak? To jest właśnie to. My często mówimy, że jeżeli już to dostanę, to wtedy będę szczęśliwym człowiekiem. A tutaj właśnie chodzi o to, aby nie czekać na coś, aż ci się pojawi i dopiero później będziesz tym szczęśliwym człowiekiem, tylko trzeba to wyprzedzić i wtedy to się pojawia. Zauważyłam, że my często czekamy, tak? Czekamy na tą pracę, czekamy na specyficzną osobę, czekamy, aż to wszystko się nam rozwiąże. My spędzamy lata na rozwiązywanie problemów, czekając, aż będą lepsze czasy, tak? To słynne 7 lat tłustych i chudych. Kompletna bzdura jakaś, tak? Albo najlepsze jest nie chwal nigdy dnia przed zachodem słońca. Kto to w ogóle wymyślił? Dlaczego miałabym nie chwalić? Dlaczego już od razu zakładamy, że coś będzie źle? Ale to już jest w ogóle inny temat. W każdym razie Nie czekaj. Teraz. Stań się tym teraz, stań się tą wibracją. Wstań, uśmiechnij się. Powiedz, kurczę, to jest to. To tak właśnie wygląda i ja jestem już dokładnie tą osobą, bo to jest mój film, ja gram w nim tą swoją pierwszą rolę i wszystko jest już super. I to jest łatwe. I to nie jest trudne. I nie kombinuję, i nie wymyślam, i nie zastanawiam się, tylko po prostu idę przed siebie i spełniam te swoje marzenia już teraz. A to, że je później, czy tam za chwilę zobaczysz, no to to jest tylko efekt tego, że wibrujesz już tym w tak fajny sposób, że jest ta szansa, żeby Ci się to pojawiło, tej Twojej 3D rzeczywistości. W momencie, kiedy zaczniesz wibrować już tu i teraz, zaczniesz widzieć znaki, bo o tych znakach też miałam już tutaj mówić nieraz, i zaczniesz widzieć, że to od razu Ci się będzie pojawiało, tak? Że od razu minutę później zaczniesz dostrzegać już te znaki, które będą Ci mówiły, że idziesz w dobrą stronę. Czyli nagle Twoi znajomi będą spełniać te Twoje marzenia, nagle będziesz widział lub widziała te billboardy, synchronizacja, czyli te wszystkie numerki, które nam się powtarzają. Wszystko zacznie nagle tak lekko, fajnie wyglądać, tylko dlatego, że otwierasz te drzwi i to może się w końcu do Ciebie zbliżyć. Bo to jest to, tak? My chcemy, ale zamykamy drzwi i my tam siedzimy za tymi drzwiami i mówimy, jakie to życie jest ciężkie. Jakie ciężkie? Dlaczego niektórzy mają ciężkie, a niektórzy wcale nie mają aż tak ciężko? Rozumiecie, o co chodzi, tak? To wszystko zależy od nas, więc pomyślcie o tym dzisiaj, przeanalizujcie te słowa. Mam nadzieję, że czujecie tę energię Australian Open i tego Melbourne, który jest mega super teraz w tym okresie. Nie czekajcie. Po co czekać? Rozpoczął się nowy rok, życie jest piękne, możemy wszystko. Wibruj tu i teraz tym swoim marzeniem, spełnij go w sobie. Tak jak mówię, nie czekaj, tylko spełnij go już teraz w sobie. Zaprojektuj, poczuj i żyj, żyj szczęśliwie, uśmiechaj się, nie przejmuj się, nie panikuj, nie dramatyzuj, nie kombinuj, tak? Po prostu żyj, uśmiechaj się i bądź szczęśliwym człowiekiem już teraz. A to, czy ci się to pojawi za tydzień, za dwa, czy za miesiąc, to jest nieistotne, bo to jest tylko efekt. Jeżeli poczujesz, że to marzenie spełniło się w tobie, to znaczy, że to już jest twoje. Koniec, kropka. Nie ma innej możliwości. Okej, na dzisiaj tyle. Tak jak powiedziałam i obiecałam, przez 7 dni codziennie film. Nie mogę obiecać, o której godzinie, bo pomiędzy nami jest ta różnica czasu, która mnie po nawet 8 latach życia tutaj przerasta i ja non-stop nie wiem, która jest u Was godzina. Także, ale będzie codziennie, tak? Czy rano, czy wieczorem, obojętne. Dobra, trzymajcie się, buziaki. Bye!